Witam wszystkich bardzo serdecznie. Po dłuższej przerwie spowodowanej brakiem <laughs> chęci i czasu obu przedstawicieli naszej wytwórni, czy tam studia. Tak, dzisiaj yy, Zombie Panic na silniku Source. Yy, no co, robiłem ostatnio recenzję tej gry, dostała ode mnie osiem na dziesięć. Należało się. Kolejna recenzja będzie z Pirates, Vikings and Knights. No dobra, no to co, zaczynamy. E, wybierzemy sobie jakiś serwer. Bardzo fajne są serwery ze skrótem na początku Z P A. Tylko mało osób nie gra w te mapy. Cóż, zwykle się Z P O spotyka. No to co? To weźmiemy sobie... Mm, pięć jedenaście. O, tutaj będziemy mogli pokazać większość klas. Wariatkowo. Ach, będzie nam się teraz pobierać. Nie wiem, ja może przerwę. Nagrywanie. No i chyba się udało. To nie wiem, kogo najpierw pokażę. Albo zombiaki.
How many humans are there?
A, już się jakieś dziecko drze.
Just you two.
A, to może pokażę... No nie wiem kim. No co, wcielimy się w zombiaki. Może najpierw.
Kick some zombie ass.
Czyli jak każdy dobrze wie, gnijące stwory. Gnijące monstra. Cuchnące... Aj, mogłem iść do ludzi. Zaraz. Dobra. To postaram wrócić do grobu za chwilę i pokazać coś ludźmi. No, co mnie bijesz, no co? Zaraz. Musimy znaleźć ludzi.
Have any shotgun ammo left? I'm out.
Mm. O, mam zero życia.
Shit!
No nie wiem, czy to przez mój zapach. No co, no, ja nie jestem Borysem Szycem, który, wiecie, klika na reklamach Axa. No ale no chyba aż tak źle nie jest. No co? Aj, mm. Dobra, powrócę do ludzi, spróbuję. O, pięknie. Chodź tu. O, u, chwileczkę, poczekajcie. <laughs> I koniec rundy. I od nowa, dobra, teraz pokażę ludźmi grę.
Orgasmic.
Gdzie mi się uda. No, włączę się, włączę się. No nie, znowu zombiakiem. No, tr no trudno już.
To jest właśnie główna wada, że ciężko jest na grę ludźmi trafić. No tak, no więcej jest w survivorach, czyli to jest yy, w ludziach, w ludziach jest więcej. Ale to można by przynajmniej powiedzieć, że ten.
Whitey!
O, już są nasze. Skręcimy im kostki. A, no co, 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 co? E, synek, synek, nie ma takiego strzelania w domu.
So you go after the armed person and not the unarmed.
A, i znowu i mnie zadziukał.
Silly Whitey.
Yep, man.
A, jest. Chodź tutaj. No chodź, chodź. No. No i nie udało się. Aj. Dobra, mam pinga. Który mi chyba spowodował... Nie wiem, no neta mam dobrego nawet, pięćset dwanaście, z tego co pamiętam. Mam neta, więc nie powinienem mieć takiego pingu. To chyba jest spowodowane frapsem.
I would stay up here, guys. Doom and you too.
Przez to, yy, no, dodatkowe obciążenie. Jak wiadomo, fraps yy, obciąża nas jak, nie wiem, no nie wiem, co, jak co nas obciąża, no.
Maybe we should go by fire. Or yeah, we can stay here.
Ale lagów nie mam, jak zauważyliście. No. W C S-ie, może nie w C S-ie, w C S-ie mam, nis mam niskie pingi, ale to może dlatego, że gram na dobrych serwerach. A, czekajcie, przyczajmy się na niego ładnie. Aj, no już, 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 chodź tutaj. Zaraz musimy trochę unikać jego strzałów, żeby mu się skończyła amunicja. Ja tak zwykle robiłem, ale nie wiem, czy mi się uda, nie zawsze się udawało. No ale mimo wszystko... No i mi się nie udało. Kurde, mało wam pokazuję gry właściwej. O, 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 masz, gin, gin, gin ty. Jest, udało mi się ładnie.
Thanks a lot for the cover, asshole.
Tak, zrobiłem mu lewatywę. No.
You're a bagel.
To ona zrobiła mnie. Co dalej? No to idziemy sobie dalej ciugać. A, i jest. Zaraz, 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 zaraz. O, czekaj chwileczkę. Uuu. Mm. Możemy sobie pomachać.
O. Tak myślałem. No nie, to jest też kolejna rzecz. Nie, nie mam teamu, z którym mogę kooperować. O, o, ojć. O, może z tym mi się uda coś zako zakooperować. Lagi są jak sto pięćdziesiąt i tak. O, chodź, chodź, ładnie mi się udało. Mm. Dobra, dobra. A, idź, idź, no. Kurde, byłem tak blisko. No i tak, pojawia się kolejny problem, o którym mówiłem, mianowicie kooperacja, ale raczej jej brak w moim teamie. O. Co, już się nie zrespię? A to chuj wystrzelił. No co, no to co robimy dalej? No nie, może przewinę i zmienię mapę. Dobra, zmieniliśmy już serwer. Teraz musimy... Ja pierdzielę. Ile osób jest? No tak, ale jak chcę dołączyć do Survivorów... F jeden to jest Human Team. No to dołączam do zombiaków, to jest to,
Gay, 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 bro.
Okay.
też to, co o czym mówiłem.
Okay, I'm right here.
Już w przypadku recenzji.
Right here.
We gotta push the button.
Hey, quit wasting ammo.
I znowu mam ping ładny.
Take this uh, M P five.
Okay, wait, Gaylord, where are you?
Mniejszy niż na tamtym serwerze, a i, a i tak większe lagi.
Freaking zombie, guys. They're just sneaking into our ring.
Oj, jedź, jedź, jedź. Nie wiem.
Does anybody have shotgun ammo?
Stop.
Kurw.
God. Yeah, I have shotgun ammo.
No. Nie.
Oh, nice, you can trade.
O, ta mapa była w recenzji i mi nawet tutaj nieźle szło.
Got your back, bro.
Thank
Quick. Quickie. No.
Also, I can trust room.
Naprawdę, uwierzcie mi, nie wiem, czy spełniłbym waszą prośbę, jakbyście prosili o
Move.
I need help.
pokazanie gry człowiekiem. Naprawdę ciężko jest znaleźć jakiegoś człowieka.
Did we activate?
Znaczy, grę...
Deactivate the last one.
Tam, gdzie drużyna ludzi jest jeszcze wolna w miarę.
That, no!
O, tutaj mi chyba kogoś pomoże. Nie, nie pomógł mi już. Aj.
Oh god, I need ammo.
Mother asshole.
Okay, let's get together and Jello.
Take over the land.
I'm right.
Ten co chyba halucynacje ma jakieś.
Oh, zombie.
Shoot that mother asshole in the face.
Wait, oh, get, wait, wait, I, I, I need more shotgun ammo.
Yeah. Shoot that asshole in the face.
I have some rifle ammo.
Cause his face looks like an asshole.
Okay.
I need.
Mother asshole right in the face.
Alright. Wait.
Aha, to oni tamtędy idą. Dobra, idę za nimi.
Yeah. Look out.
Uff.
Za jasno jest.
Press the button, we gotta press the button.
Nah.
Grafika się praktycznie nie zmieniła, poza tym, że dali
Okay, let's get moving again.
Take 'em down.
nowe modele zombie, nowe modele broni i ludzi.
Take 'em downtown.
To poza tym, no,
Oh no, my buddy died.
Stick together.
prawie nic się nie zmieniło.
Watch out, right, Whitey's coming for you guys.
No, jest parę wyjątków, jest te ławeczki na przykład, nie wiem, czy ona była
That's great, because I'm out of ammo.
w takim Half-Life'ie dwójce.
Shit.
What? Do zombies have ninety-nine lives?
Great, now I gotta do drugs.
No nie wiem co.
I need guns.
Oh, god damn.
Don't run.
Seriously, why didn't you shoot?
Dobra, głowa mnie już od nich boli. No to chyba będziemy kończyć, bo niestety YouTube też nie jest taki miły.
Freaking retarded or something?
A, uda się może, uda się, uda się!
Oh my god.
Back up has arrived.
No, udało się, ładnie.
Run.
Oh, fuck, that's a lot of zombies.
I to Predatora samego zabiłem, no słuchajcie.
Oh my god, people are killing
No dobra, boli mnie już głowa od
You guys are on your
here.
nich.
own.
Jakiś gej alert. Boże, jakie niki.
Hi, Iceman.
Do zombies have unlimited lives right now?
Oh, dobra, no to
Yeah.
Allah Akbar!
kończymy chyba. Następny film, jaki się prawdopodobnie ukaże, to recenzja Pirates Vikings and
Allah Akbar!
On objective maps,
Knights.
Uh,
zombies have unlimited lives.
E, chyba że coś Pulkas to wstawi, ale nie wiem.
yeah.
Uh, uh.
On rzadko coś wstawia, on tylko jeden filmik wstawił, przy czym ja wstawiłem już
One running basement.
Look
Origin, is that your
dwa.
at everybody's
picture?
Ha ha ha, hardcore jesteśmy.
failing so badly.
Is that your pig, dude?
No dobra, no to co?
Yeah.
No to kończymy. To cześć.
That's me. Look at mine.
Na razie.